Niegdyś centrum nowojorskiej turystyki. Dziś miejsce krwawej rzezi. O ile nie jesteście pustelnikami, z pewnością widzieliście zdjęcia z Times Square, gdzie niejaki Siergiej Kravinow, znany także jako Kraven, przywódca łowców, został brutalnie zamordowany przez nieznanego, potwornego napastnika. Najciekawszą informacją związaną z tym okropnym wydarzeniem jest to, że monstrum, które dopuściło się owej zbrodni, miało na sobie ten sam symbol pająka, co nowojorski Spider-Man.
Nienawidzą Spidermana. Zwrócimy ich uwagę, nie będą polować na niewinnych ludzi. Spoko, Spidermanie, wiemy, co robimy.
No, my mamy plan.
Tak, pewnych spraw w Nowym Jorku po prostu nie sposób wyjaśnić. I to jest najlepsze w tym mieście.
Miasto jest w ruinie. Od czego zacząć?
Ej, znalazłeś Harry'ego?
Nie! Jeszcze nie!
Okej, sprawdzę u niego w domu. Może wrócił.
Spoko, daj znać, jakbyś potrzebował pomocy.
Powinnaś założyć coś z przezroczystego kwarcu z tamtej szkatułki z kryształami. Dostałaś ode mnie na naszą trzymiesięcznicę. Tak właśnie to. Zatem będę w okolicy.
Pajęcze ramiona.
Nie mów Pitowi, ale wyglądasz lepiej.
Hej, słuchaj tego. Wygląda na to, że ktoś obcy łączy się z tymi podrabianymi Spider-Botami.
W sensie, że ktoś je namierza?
Właśnie. Tylko nie wiem kto. Znajdź kolejne, jeśli dasz radę. Potrzebuję jak najwięcej danych.
Brawo, Ganki. Jesteśmy o krok bliżej rozwiązania zagadki.
Ani śladu Harry'ego. A to co?
Wszystkiego najlepszego, Em. Podobno czas leczy rany. To kłamstwo. Każdego dnia bez ciebie jest coraz gorzej. Jeśli stracę Harry'ego, to nie wiem, co zrobię.
Norman strasznie cierpi. Muszę znaleźć Harry'ego i go ocalić. MJ coś długo się nie odzywa. Powinienem do niej zadzwonić.
Masakra.
No, coś świetnego!
Naprawdę?
<laughs> Trafiłaś w samo sedno. Wreszcie! Rewelacja, każdy o tym teraz mówi. Tak, piszą redaktorki.
Redaktorki?
Gratuluję! Pierwsze zadanie, przygotować coś równie mocnego na jutro rano. Afery, kontrowersje. Dokładnie tak.
Właśnie tak.
Do roboty!
MJ.
Nie wywalili mnie z Bugle. Właściwie to chyba właśnie dostałam awans.
Hej, właśnie tego chciałaś, nie?
Tak, no jasne.
W takim razie... Świetnie? Ej, słuchaj. Jest coś bardzo nie tak z Harrym.
Co się stało?
Cóż,
Czekaj, ktoś puka do drzwi.
trochę trudno to wyjaśnić, ale obiecaj trzymać się od niego z daleka. MJ?
Harry, odbiło ci? No dalej, MJ, odbierz.
Cześć, tu MJ. Możesz nagrać wiadomość, ale po co?
Szlak!
<laughs> Jeśli to ważne, po prostu napisz.
Błagam, wytrzymaj!
Spidermanie, jak się czujesz?
Niespokojny, spanikowany.
Mam na myśli fizycznie. Czujesz ból? Zmęczenie?
Tak. Moment. O co chodzi?
Przejrzałem zapiski z ostatnich lat. Symbiont skupia zbiorową świadomość.
Kolektywny byt, w którym byłem.
Optymista z ciebie. Możesz to wciąż mieć.
Co?
Nie ma co panikować, ale może wpadniesz do laboratorium na test.
Nie da rady, doktorze. Mam większe problemy. Muszę lecieć. Trzymaj się, MJ! Powinienem już być w domu. MJ, gdzie? Harry.
Pete. Coś taki spięty. Kawy?
Musimy pogadać.
Musisz już być zmęczony tym codziennym ratowaniem świata każdego cholernego dnia. Ale mogę pomóc. Wystarczy, że się zgodzisz.
Nie jesteś sobą.
Błąd! Dopiero teraz jestem. Wreszcie mam siłę, żeby spełnić nasze marzenie. Czy ty mnie skreśliłeś?
Harry. Musimy zdjąć z ciebie to coś.
Nie jesteśmy jakąś rzeczą.
Harry.
Nie jesteśmy Harrym. My jesteśmy.
Nie. Zostaw ją!
Pokaż mu, co stracił.
Nie dostaniesz jej!
Za późno.
MJ, porozmawiajmy!
Mam dość rozmów! Dość błagania! Zrób coś! Zrób coś! Mam dość rozmów! Dość błagania!
Dość błagania o akceptację!
Nie
I wszystkich dookoła!
Akceptację? Jeśli chodzi o twoją pracę!
I o mnie!
O mnie!
Nie o moją pracę! Czy ten głupi dom!
Choć raz nie o ciebie!
O mnie? MJ, o czym ty mówisz?
Przestań się wtrącać! W końcu mam kontrolę!
Nie chcę jej skrzywdzić! Możemy to pokonać, MJ!
Mamy już dość!
Porozmawiaj ze mną!
Zamknij się!
Muszę się przebić!
Nie wytrzymam!
Zobacz, co robisz! To nie jest kontrola!
Mam całkowitą kontrolę! Pete! Co się ze mną dzieje?
Nie słuchaj tych głosów! One nie mówią ci prawdy! Też je słyszałem! Wiem, jak to jest!
Ciągle stwarzasz problemy! Nie umiesz utrzymać pracy, ani spłacić hipoteki!
Przecież mam pracę! U Harry'ego! Damy radę!
Jak długo to potrwa? Interesuje cię tylko jedna praca! Spider-Manie!
To nie fair! Ludzie mnie potrzebują! Wiesz o tym!
Jak wyglądałoby miasto bez Spidermana? Zobacz, jak wygląda przez ciebie!
Mogę to naprawić! Zawsze dajemy radę!
Zawsze jestem na drugim miejscu! Żyję w moim cieniu, a moje marzenia obracają się w pył! Taka właśnie jest prawda!
O czym ty mówisz? Jesteś ważna! To, co robisz, ma znaczenie! Porozmawiaj ze mną!
Zamknij się!
Muszę znaleźć sposób! Na pewno jest tu coś, co narobi hałasu! Wiem, że tam jesteś!
Zawsze patrzysz na nas z góry!
MJ, to ja!
Nie powstrzymasz nas!
A twoja książka? Przecież chciałaś pomagać ludziom!
Nikt tego nie czytał! Nikogo nie obchodzi! To nieprawda! Jeśli komuś pomogłam, było warto!
Ja czytałem! Pomogła mi!
Jedyne co robię, to ci pomagam!
MJ, ja...
Całe moje życie bez przerwy kręci się wokół ciebie! Szukam tropu, odpowiedzi, bo straciłeś pracę albo nie stać cię na rachunki. Tysiąc słowa, w które nie wierzę, dla faceta, którego nie cierpię, żebyś ty był szczęśliwy!
Nie miałem pojęcia! MJ, możesz rzucić pracę! Coś wymyślę!
Nie mogę ci ufać! Może wolę... Zrób coś! Zrób coś! Mogę polegać wyłącznie na nas!
Nie! Przepraszam, MJ! Nawaliłem! Nie musisz mi ufać! Ale proszę, ufaj sobie!
Pozwól mi zrobić to, co muszę!
Masz rację, byłem samolubny! Tak bardzo skupiałem się na swoim życiu, że nie myślałem o twoim! Ale załatwmy to w stylu MJ! Pomogę ci to zwalczyć! Możemy to pokonać, MJ!
Zamknij się!
Nie daj temu wygrać!
Zawsze patrzysz na nas z góry! Nie potrzebujemy cię!
Miasto cię potrzebuje! Ja cię potrzebuję!
Przestań kłamać! Potrzebuję cię!
Tylko pozostać tym silniejszym z nas.
To! Nie czujesz się już wyjątkowy?
Co? Nie! Jesteś silniejsza pod tak wieloma względami! Tylko dzięki tobie nasze życie jeszcze się nie rozpadło! Przepraszam, MJ! Nie doceniałem cię!
MJ już nie ma!
Nie! Nieprawda! Przepraszam, że zadałem ci tyle bólu! Dom, moja praca, nasze wspólne życie! Obiecałem, że się poprawię, ale nie zrobiłem tego! Powinienem był posłuchać! Być przy tobie! Jesteśmy drużyną! Ty i ja! Nie chcę, byś się poświęcała tylko po to, żebym ja miał lepiej! Twoje marzenia są tak samo ważne jak moje!
Kłamiesz!
Jesteś równie ważna!
Dosyć!
Możemy to pokonać, MJ!
Mamy już dość! Chodź!
Nie daj temu wygrać!
Zamknij się!
Wiem, że tam jesteś!
Koniec!
MJ, przecież ty tego wcale nie chcesz!
Skąd niby wiesz, czego chcemy?
Jesteś Mary J. Watson i chcesz prawdy!
Tak! Chcę prawdy!
Czy ja
Czy ty? Jest dobrze. <laughs> Tak, chyba. Jest dobrze.
zrobiłaś to?
Czekaj.
Jeszcze nie.
Watson, gdzie moje pączki z jabłkiem? Jestem głodny i nie zamierzam!
Jonah? Cmoknij mnie w tyłek. Odchodzę.
Watson!
Jesteś najlepsza. Myślałem, że cię stracę.
Na jakiś czas chyba mnie straciłeś. Nie tylko przez symbionta. Próbowałam być kimś, kim wcale nie jestem.
Ale wróciłaś.
Przepraszam.
Nie byłaś sobą. I ja też nie byłem wcześniej.
Pete, to było jak jakaś zbiorowa świadomość. Widziałam cię. I Harry'ego, on chciał zdobyć jakiś kamień?
Miles jest teraz w ratuszu.
Ruszaj. Kocham cię.
A ja ciebie.